Dzień dobry, era wodnika. Nadszedł czas, aby się przygotować. Kochani, to czas, o którym tak dużo słyszeliśmy i prorokowano wielką transformację, która właśnie teraz ma miejsce. Nie denerwujcie się tym, co widzicie w iluzji, jaka rozgrywa się na waszych oczach. Jeśli dostrzegacie ten teatr iluzji, to możecie nadal żyć swoim życiem bez trzymania się bagna i tkwienia w błocie iluzorycznego, trójwymiarowego wyrażania się, bo w tej chwili jesteście już ponad tym. Wy już nie jesteście w trójwymiarowej manifestacji siebie, z wyjątkiem tych przypadków, kiedy pozwalacie sobie wpadać w zniechęcenie i rozczarowanie. Ale kiedy jesteście już w czwartym, a nawet w piątym wymiarze, wszystko to, co dzieje się z wami na zewnątrz, ma bardzo małe znaczenie w waszym życiu. Oto kierunek, w którym macie kontynuować swoją drogę. Możecie wejść do pięciowymiarowej ekspresji podczas doświadczania procesu odpuszczania i bycia w przepływie kreacji. Po prostu podążajcie za tym, a wtedy jesteście już nie do zatrzymania przez stare programy strachu, nienawiści i przez inne emocje, które trzymają was w trójwymiarowej, iluzorycznej płaszczyźnie wyrażania się. Oczywiście w pewnych okresach wkradną się stare schematy, ponieważ wspomnienia zawierają programy, które nadal przemieszczają was w określonych kierunkach. Ale kiedy przejmujecie kontrolę nad swoim ego, to ono się wycofa, pozwalając na przejawianie się dużo wyższych poziomów was samych. Oto kierunek, w jakim teraz podążamy. Wszyscy uczeni są akceptacji zmian wewnątrz siebie. Oprócz zmian w świecie zewnętrznym zachodzi wiele zmian wewnątrz was. Przy tym wasze DNA przestawia się, powodując jeszcze więcej zmian i w większości zachodzi to bez waszej wiedzy. Ale są takie chwile w stanie snu lub czuwania, kiedy zdajecie sobie sprawę, że jesteście czymś znacznie więcej niż to fizyczne ciało, bo przede wszystkim jesteście świadomością, a ciało fizyczne jest wtórne. Każdego dnia kontynuujecie marsz naprzód. Nie ustawajcie w pozytywnym myśleniu, wiedząc, że wszystko pracuje dla wyższego dobra, dla zbiorowej świadomości całej ludzkości.
W miarę jak to wszystko będzie się rozwijać, dowiecie się, że nic nie może powstrzymać tego, co nadchodzi. Słyszeliście o tym z wielu źródeł, bo teraz jest najwyższy czas na przygotowanie się do tego. Bądźcie coraz bardziej świadomi tego, kim jesteście i dlaczego jesteście tutaj oraz jak możecie w pozytywny sposób kontynuować podążanie naprzód. Wdzięczność wszystkim, którzy wspierają i udostępniają tę pracę.